Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj pobierzemy sobie próbkę do analizy pierwiastkowej sierści i badania przeprowadzone zostaną przez firmę PETS DIAG. O co właściwie tutaj chodzi? Już Wam tłumaczę. Analiza pierwiastkowa sierści jest to innowacyjny projekt, który został stworzony dzięki laboratorium Lifeline DIAG oraz zespołu naukowców i specjalistów w dziedzinie żywienia i hodowli zwierząt. Badanie jest nieinwazyjne i daje miarodajny wynik, jeśli chodzi o poziom i proporcje pierwiastków makro i mikroelementów i pierwiastków toksycznych, które obciążając zwierzę są przyczyną licznych dolegliwości i chorób. I pewnie zastanawiacie się, kiedy takie badanie należy wykonać. To tak naprawdę możemy je po prostu profilaktycznie wykonać dla naszego konia. W przypadku, kiedy podejrzewamy u naszego konia jakieś problemy zdrowotne, gdy stwierdzono niepłodność lub po prostu inną jednostkę chorobową, która wymaga specjalistycznej diety. W przypadku, kiedy nasz koń zmaga się z otyłością, z alergią, problemami trawiennymi bądź problemami w układzie ruchu, albo kiedy po prostu nasz wierzchowiec ma pogorszenie skóry bądź sierści. U koni sportowych, rasowych bądź wystawowych, by zadbać po prostu o ich dobrą sierść. Gdy po prostu Twój koń to jest wierny przyjaciel i chcesz zwiększyć jego komfort życia. Wyniki, które odbierzemy, informują nas o 21 pierwiastkach, w tym 13 pierwiastków mikro i makro oraz 8 pierwiastków toksycznych, które obciążają organizm naszego konia. I wynik zawiera opis wykazanych parametrów i otrzymasz tam cenne wskazówki i porady dietetyczne. Dostałam taką kopertę od PETS DIAG, także otwieramy ją i zobaczymy, co mamy w środku. Kolejną kopertę, tutaj chyba nic już nie ma. I możemy sobie otworzyć. Ale ty jesteś ciekawy. Kurczę, nie chciałabym jej poniszczyć. I patrzymy, co mamy tutaj w zawartości. Tutaj mamy, jak zarejestrować się na stronie. Pokój, co ty jesteś taki ciekawy. Na drugiej stronie mamy informacje dotyczące naszego zwierzaka. Imię, wiek, rasa, waga, płeć. O, właśnie ostatnio ważyliśmy Pokiego, także znamy jego dokładną wagę. I oczywiście instrukcję, jak pobrać próbkę, o której zaraz Wam opowiem. Oprócz tego, jak przyjdą już wyniki, będę miała konsultację gratisową. Ją również można wykupić dodatkowo na stronie. I jeśli chodzi o resztę zawartości, to tutaj mamy kopertę, w którą zapakujemy nasze włosy oraz kopertę gotową już do wysyłki. Dobra, i teraz przechodzimy już do konkretów. Naszym celem jest sprawdzenie, czy Poker dobrze się odżywia, czy jest w dobrej kondycji. Pomoże nam również usunąć jakieś błędy żywieniowe i wprowadzić korzystne zmiany do diety. Także teraz pobierzemy sobie próbkę włosa z grzywy naszego konia. Jeśli chodzi o... Mój koń się wyciąga. <laughs> Nagrywasz to? Przed pobraniem naszej próbki, czyli tak naprawdę grzywy, nie powinna być myta, ale powinna być dokładnie wyczesana, by pozbyć się brudu, różnego rodzaju zanieczyszczeń i jakichś pozostałości martwych włosów. Więc na początek wyczesujemy, usuwamy po prostu brud i o, nasze włosy, które zostały wcześniej już, które wypadły. Wziąłem do tego grzebień, żeby był bardziej precyzyjny niż szczotka. No, puszku, co byś chciał? Buziaczka. Teraz weźmiemy się za obcinanie grzywy. Muszę obciąć jej około 2 cm przy samej skórze i musi mieć gramaturę około 300-400 gram. No nie uciekaj, pokuń. Okej, mamy włosy. Dobrze, i naszą próbkę włosów pakujemy do tej koperty, którą już wcześniej Wam pokazywałam. Czyk. Zamykamy ją i włożymy ją do tej koperty, która została już przygotowana również dla nas. I idziemy na pocztę, wysyłamy i czekamy około 2 tygodni na wynik. Oprócz tego badania nie tylko jest końskie, ale także i psie, więc jeśli macie swojego pupila, pieska, to również możecie wykonać takie badanie. Tą kopertę ja polecę wysłać na pocztę i w sumie dla Was widzimy się za chwilę, będziemy omawiać wyniki pokera.
Cześć, witajcie! Ja już jestem właśnie po odebraniu wyników Pokiego, jeśli chodzi o analizę pierwiastkową sierści. Wyniki dostaję mailowo. Jestem również po konsultacji ze specjalistą, jeśli właśnie chodzi o te wyniki i chciałabym tak pokrótce Wam je przedstawić i opowiedzieć mniej więcej, co dowiedziałam się właśnie o Pokim, jakich pierwiastków mu brakuje, jakie pierwiastki toksyczne ma i czy są one niebezpieczne. Także zaczynamy. Myślę, że wstawię Wam tutaj kilka screenów właśnie jeśli chodzi o wyniki Pokera. No i dobrze, na początku Wam powiedziałam już co nieco o tym badaniu, więc po prostu już nie będę powtarzać. Na początek widzę tutaj stężenie pierwiastków odżywczych, makroelementy i mikroelementy. Tutaj jak widzicie mamy pierwiastki, mamy wartość naszego pacjenta, czyli w tym wypadku Pokera i normy. Jeśli chodzi o siarkę, to nie jest tutaj tak źle, ma delikatny niedobór, ale to może się wyrównać z czasem. Być może jest to po prostu słaba trawa. Ja robiłam te badania tak naprawdę po okresie zimowym, więc tutaj możemy wybaczyć. No i jeśli chodzi tutaj o wapń, to mamy delikatny nadmiar. Fosfor jest tutaj w normie. No i mamy tutaj sód i widzimy, że mamy bardzo, <laughs> bardzo duży nadmiar właśnie tego sodu, ale z tego, co rozmawiałam z panią konsultantką, prawdopodobnie jest to wynik tego, że bardzo dużo liże lizawki solnej, a że był właśnie ten okres zimowy, to Poker się aż tak bardzo nie pocił, dlatego nie wypłacał tej soli. Teraz przychodzą cieplejsze dni, trochę bardziej, znacznie bardziej się poci, więc powinno to się wyrównać. Potas jest ok, a jeśli chodzi o magnez, mamy tutaj delikatny niedobór, ale to powinno się wyrównać właśnie w okresie tej gęstszej trawy. I tak, tutaj dalej mamy krzem, cynk, żelazo, miedź, mangan, selen, chrom. Widzicie, jak to wszystko tutaj wygląda. Mamy tutaj dużo w normie, mamy też niedobory i bardzo dużym niedoborem jest tutaj selen i na to zwrócimy uwagę.
Ale przejdziemy sobie do tego selenu, do tej kolumny, zaraz znajdę. Tutaj zobaczcie, mamy na przykład tabelkę odporność i kondycja i mamy właśnie ten selen. Niedobór obniża odporność organizmu, co prawdopodobnie właśnie było spowodowane jakimś przeziębieniem w okresie zimowym. Ale jeszcze co bardzo chciałabym zwrócić uwagę na selen, tutaj wzrost, tabelka ze wzrostem i mamy selen. Zobaczcie, że mamy tutaj wszystko opisane. Niedobór, co powoduje, albo po prostu nadmiar. Tutaj jest pełno tabelek o wzrost, o właśnie odporność, o mięśnie, o skórę, wygląd, aktywność i kondycję. Naprawdę mamy tutaj tego sporo i możemy sobie na ten temat poczytać. Mamy aktywność rozpłodową, temperament, więc naprawdę tutaj możemy sobie fajnie poczytać, jest wszystko super rozpisane. Ale chciałabym wrócić jeszcze właśnie do tego wzrostu. Mamy bardzo duży niedobór selenu, co powoduje po prostu słaby przyrost masy. Dlatego mogła mieć taki bardzo duży problem z utuczeniem pokerskiego, że tak powiem. Tak strasznie słabo przybierał na masie, mimo naprawdę bardzo dobrych, dobrych pasz, bo tutaj z tego wynika, że potas, żelazo, fosfor, mamy bardzo tutaj fajny stosunek tego i wszystko jest w normie. No ale mamy ten nieszczęsny selen, który prawdopodobnie ten niedobór powoduje to, że poki bardzo ciężko przybiera na wadze, ale zamówiłam już właśnie mu selen z witaminą E, które też właśnie było polecone przez konsultantkę, z którą rozmawiałam. No i później możemy właśnie raz, dwa razy do roku robić badania krwi właśnie pod kątem tego selenu, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w normie. Jeśli chodzi o makro i mikroelementy, to chyba tyle. Możemy chyba przejść do pierwiastków toksycznych. Że tutaj już Wam się wyświetla tabela stężeń pierwiastków toksycznych i jak widzimy, mamy powiększony bar, lit i wanad. Czym to jest spowodowane? Prawdopodobnie jest to po prostu spowodowane glebą, na jakiej stoi poker, jaką je trawkę, w jakim jest środowisku. To tak naprawdę od tego tyle tylko zależy, ale nie są to też wartości, którymi powinnam się przejmować i z tego, co powiedziała pani konsultantka, nie jest to jakieś zagrożenie dla niego i nie powinnam się po prostu tym martwić. Jeśli chodzi o toksyny, możemy właśnie regulować to witaminą C.
Jest to bardzo fajny antyoksydant, a Poki dostaje witaminkę C, także się o to nie martwię. Możemy też te toksyny zwalczać różnymi ziołami. Ja na pewno poczytam więcej troszeczkę na ten temat i spróbuję może zmniejszyć te wartości, ale tak naprawdę tutaj dużego wpływu na to nie mam, bo tak naprawdę zależy to przede wszystkim od środowiska. Nie są to znacznie podwyższone wartości, więc aż tak nie powinnam się przejmować i nie są na razie dla niego groźne. Chciałabym jeszcze tylko wrócić na chwileczkę do tego sodu, bo nadmiar tego sodu nie tylko jest wydzielany oczywiście z potem, ale również z moczem, więc no tutaj nie powinnam jakby mocno się tym przejmować. Mam nadzieję, że po prostu jak przyjdzie lato, będzie więcej tej pracy, zacznie się troszkę bardziej pocić, to po prostu to z siebie będzie też wypacał i tak naprawdę będzie to wydalane również z moczem. Także sodem się nie przejmujemy, bo na początku troszeczkę byłam przerażona. Selen, tak jak mówiłam, uzupełnimy i mam nadzieję, że Pokuś będzie lepiej wtedy przybierał na wadze, bo może po prostu to było właśnie tym spowodowane. Mimo że on naprawdę w znacznym stopniu się poprawił, to jednak ten selen możliwe, że po prostu pomoże mu szybciej i bardziej przybierać na tej wadze. Tutaj mamy też delikatny niedobór magnezu, tak sobie jeszcze sprawdzam i dopowiadam, więc myślę, że mogę tutaj mu to uzupełnić, ale pani konsultantka pytała się mnie, czy zauważam jakieś przemęczenie, infekcje i tak dalej. I w sumie powiedziała, że jeżeli tego nie zauważyłam, to prawdopodobnie nie ma aż takiego dużego niedoboru. I wiecie, każdy koń jest inny, musimy też patrzeć indywidualnie, wiadomo, że są normy. Czasami konie potrzebują troszeczkę więcej, czasami troszeczkę mniej, ale jeżeli nie zauważyłam takich jakichś skurczy mięśni czy drgawek, to nie powinnam się zbytnio przejmować, no ale mogę tutaj to uzupełnić. Także wydaje mi się, że to jest naprawdę super rozwiązanie dla właścicieli i mega pomocne. Dobrze, chyba nie będę już przedłużać i tutaj mówić Wam o wynikach pokera, bo jest tego naprawdę dość sporo. Powiedziałam Wam tylko tak naprawdę o najważniejszych rzeczach i czego przykładowo możecie się dowiedzieć, a możecie się dowiedzieć naprawdę wiele właśnie z badań sierści swojego konia. Jest wiele pierwiastków toksycznych, makro i mikroelementów. Wydaje mi się, że fajnie zrobić takie badanie dla swojego konia i bardzo dziękuję firmie PETS DIAG za umożliwienie właśnie tego i cieszę się, że mogłam z tego skorzystać i poznać właśnie wnętrze mojego konia, jakby nie patrzeć. Jeśli Wy byście chcieli właśnie zrobić takie badanie dla swojego konia albo co lepsze swojego pieska, to oczywiście na stronie PETS DIAG możecie to zrobić, a z kodem rabatowym hashtag mizerka dostajecie aż 50 zł zniżki. Także ja Was zapraszam na stronę petsdiag.com w celu zapoznania się dokładnie z tematem. Mam nadzieję, że mój film przybliżył Wam troszeczkę bardziej ten temat. Ja zostawiam Wam tutaj w opisie filmu link do strony PETS DIAG oraz moje hasło rabatowe jeszcze raz. Ja bym chciała z całego serca jeszcze raz podziękować firmie PETS DIAG za możliwość wykonania takiego badania i ja Wam serdecznie polecam, bo naprawdę wydaje mi się, że warto zrobić takie badanie i zobaczyć, co u Waszego konia gra w środku. Także ja już się z Wami żegnam, trzymajcie się serdecznie, buziaki, cześć i pa!